Po przerwie pokazał zupełnie inną twarz, a to jest aktualnie prawy obrońca numer 1 kadry Francji. Najpierw Jallet uderzał, teraz Valbuena do Jalleta. Właśnie ten wstrzeliwuje piłkę w pole karne, a Alexandre Lacazette zachowuje się jak prawdziwy snajper. Zobaczymy na powtórce, jak delikatnie tę piłkę dotknął i sprawił, że ta trafiła do siatki. To było zasłużone wyrównanie, biorąc pod uwagę to, jak Lyon prezentował się w tej drugiej połowie. 49 minuta i zobaczmy tylko musnął piłkę. Cudowny gol Lacazette'a.
Kiedyś był taki komunikat, że jeżeli uda nam się połączyć z Katowicami, to przekażemy transmisję z lądowania na Księżycu.
Pamiętam, ale to jest zupełnie inna sytuacja. Witaj, Piotrze.
No.
Dobry wieczór, ale tego nikt nie przewidział, prawda? Wtedy.
Mam kłopot, bo nie słyszę Piotra.
Ale uśmiecha się tak samo.
No tak.
Powrót do przyszłości.
Tak czy siak powiedz naszym widzom, bo mam nadzieję, że oni ciebie słyszą, co dzisiaj w programie.
Za chwilę Jarosław Kaczyński, który namawia, żeby nie głosować, co ważne, nie głosować na jednego z kandydatów z list Prawa i Sprawiedliwości. Kampanijnie także o partii Razem, bo ona od wczoraj tak jakoś bardziej zaistniała. Będzie także ksiądz Charamsa z karą prosto z Pelplina. Do zobaczenia i usłyszenia.
Piotr machnął palcem, to musi być ciekawie.
To wyjątkowo słodkie kreacje, zrobione w całości z czekolady. Zaprezentowano je na wystawie czekolady w Londynie. Pokaz mody wiązał się dla twórców kreacji ze sporym stresem, bo do końca nie było wiadomo, czy pod wpływem ciepła ciała modelek suknie nie zaczną się to.
Teraz zobaczmy sytuację nad Europą, czyli nie jesteśmy sami. No tak nie za bardzo możemy.
Coś nam się tak popsuło.
Dobrze, to może coś innego zobaczymy teraz. No dobrze, to teraz widzimy tam, co jest za tymi naszymi mapami, czyli chmur bardzo dużo.
Widzimy, że tych chmur jest bardzo dużo, tak.
Chmur jest bardzo dużo.
Robert Lewandowski robi się coraz droższy. Wartość rynkowa reprezentanta Polski idzie w górę w błyskawicznym tempie według niemieckiego specjalistycznego portalu Transmark coś tam. Nasz napastnik jest dzisiaj wart około 70 milionów euro, czyli prawie 300 milionów złotych. Tak wynika z najnowszego notowania z 16 października przez przedpołudnie półtora roku, przez poprzednie półtora roku lewego wyceniono na 50 milionów euro.
Jak mówisz trans, coś tam.
Znam bardzo wiele języków obcych. Język niemiecki jest mi kompletnie obcym językiem na przykład.
Damy Państwu składy, w jakich grają oba zespoły. 1-1 prowadzili goście.
1-0.
Prowadzili goście oczywiście 1-0 za sprawą Konoplianki.
Where do we go from here?